Dwa, jeden, start.
O.
Tak, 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 kurde, już ja widzę, jak będę popierdzielał.
Tutaj
Nie ma co się.
lewo, prawo, tam jest dziura, lewa. No czekaj.
O, komputer właśnie poleciał.
Szkoda, że go nie zostawiliśmy u mnie w aucie.
A no w sumie.
To wszystkie trzy mamy tutaj zrobić.
Trzy?
Chyba z tego wynika, tak, bo tam Andrzej jest.
O. Czołem!
Tam jest Andrzej. Tam idziemy. Tak, bo tam był... Maciek już był? To sobie...
Gdzie?
Tam? Tam, tam za tym.
Się tym Renegade'em?
No.
No, no to tam sobie podjedź za tą Discovery.
Wiesz co, bo my mamy, mamy we trójkę jeździmy, jak widzisz, po samochodach, za mną i tutaj ten srebrny. Myśleliśmy, że może byśmy przejechali wszystko i potem byśmy sobie tam przeszli.
No, no to jedźcie jak chcecie.
Nie, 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 bo słuchaj, bo tak, tak, tak to wiesz, tak to się rozdzielimy.
No to już pojechał. Już pojechał.
A, no dobra.
Dobra, jedziemy tam.
Czekamy, dobra.
Tam, tam.
No, a, na, na wykrzyże jest, panie. Zrobiona próba. Ciekaw jestem, czy on generałem ten przyjechał. Pewnie przyjechał. O, i tutaj już na przykład Mitsubishi już bym miał problem.
Tu jest najgorzej. Za długi.
Tak, już bym się wieszał.
sto dwanaście, zero pięćdziesiąt dziewięć, zero pięćdziesiąt dziewięć.
A poprzednim wozem bym jeszcze był w połowie.
Byś tam wykręcał na windę.
No.
Ziemniaki wykreślił, tak, dobrze, gratuluję. To ja, ja, nie o to chodzi.
Tylko jakim? Czym jakim?
Są, większość ludzi, co ma Jimnego do, do offroadu, to ma go tylko do offroadu.
Mhm. Mhm.
A ja tym samochodem na przykład lubię sobie jeszcze po mieście pojeździć.
Matko. <laughs>
Nie, słuchaj, jest fajny, bo na przykład z parkowaniem jest luz, nie?
Okej. <laughs> Ale jest, wiesz, ale jest twardy, wiesz, każdy... Chociaż na mieście w asfaltach to jeździ.
Na mieście to tam, wiesz, a krawężniki, nie krawężniki, to wiesz, totalnie nie mają dla niego znaczenia. Ach. Kurde, muszę zamontować te.
Jedziemy na rekord.
Tak, rekord.
Mówić. Czuję w kościach.
A, w kościach.
Znaczy w krzyżu, bo mi wbiło.
Dobra.
Trzy, dwa, jeden, poszli!
Tak, wszędzie są wykrzyże takie, że ja pierdzielę. Nie kolejną, tak?
O. Nie kolejną, tak. Tutaj na...
Dobrze, że reduktor jest zapięty, bo byśmy w tym momencie już stali.
Tutaj. Tutaj na zakręcie o tym może. Przeszedł.
Już tam przeszedł. Tak. Jak nie w jedną kolejną, to w drugą się wpierdzielę za mało.
Tutaj. W lewo, tak.
Mało.
W lewo, wzdłuż wału. czterysta osiemdziesiąt. O, to jest, wiesz, szwedzkie samochody mają, wszystkie Volvo miały, w, w Szwecji przecież, oni nie miały te do, na sto procent na, e, te ogrzewania.
No.
No, no wiesz, był problem z tymi silnikami, bo bardzo szybko się zużywały. One nie, używa, nie osiągały temperatury swojej wymaganej pracy.
Czy minus trzydzieści, czterdzieści.
No.
Tak jak w Rosji, na, na, na Syberii. Tam się samochód odpala i się go zostawia.
I się zostało.
Na noc też chodzi cały czas, generalnie w kółko kotłuje, nie?
Tak. Mm, Tak, jak masz siedemdziesiąt stopni na minusie.
No nie, nawet nie, ale wiesz, nawet w czterdziestu, no. Jak tak regularnie byś go ten, to po prostu zamarzał. No to chłopaki odpalają i to chodzi, tak? To chodzi przez, na przykład przez yy, pół roku.
Tak.
Samochód jest niegaszony, tylko to dolewane jest paliwo i tyle.
Mhm.
Na serwis, na wymianę oleju jak jedziesz, tak?
Mhm.
To wtedy w ogrzewanym warsztacie go wyłączają.
Tak.
Tak?
Mhm. Co to za, za, zapomnij.
E. No.
Raz, że akumulator, silnik jest tak z olej, trzyma, to wiesz,
No. Głównie olej, że wiesz, nie ma takiego oleju, który by wytrzymał takie coś, żeby zostawał tak rzadki w takich temperaturach.
mm.
Minus czterdzieści.
Minus czterdzieści stopni, samobójstwo. Dasz minus piętnaście, minus dwadzieścia odpal samochód, jak u nas bywało.
No to wiesz, no, odpalałem, co prawda dźwięk diesla był taki mniej więcej, jak, jak, jakbym, że tak powiem, kości, kości komuś łamał na żywca, a potem jak autentycznie jak czołg.
No, tak. Mhm.
No ale po tych trzech minutach się zagrzał, panie, to
Tak, złapał trochę temperatury, było okej, ale to pierwsze właśnie odpalenie.
błyskawicznie, pięknie.
Jak jeździsz po drodze do Warszawy, Warki jest fajna firma. Wytwórnia win i cydrów. Ja znam jakie wina.
Żeśmy jeździli właśnie trzy tygodnie temu tam w okolicy Goglówki, tam e, tego, r, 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 Radziejowic.
Mhm.
Tam podobno jest winiarnia, jest winnica w ogóle, winiarnia i chałupę taką właściciel tej winiarni ma, że ja pierdzielę.
Mhm. Mhm.
To nie z tej ziemi.
Ale tutaj?
Re, tego, ko, koło Radziejowic, Radziejowic, wyżej.
Koło Łowicza. Wyżej, no. Mhm.
No. Krze duże i tak dalej. Ta S osiem.
Dojeżdżamy na asfalt w prawo.
No.
A jesteś na ten.
Tak.
I jedziemy prosto.
siedemset metrów.
Kurwa, ile można? Ja mam telefon tutaj, słyszę bzz, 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 w kółko.
A co, coś ci dzwoni? Cały czas dzwoni coś?
Jak, no pewnie moja dziewczyna nas, wiesz, że... Ja z nią nie mogę czasem się dogadać, że wiesz, że jak jeżdżę, to nie będę ci odpisywał, nie będę czytał, więc kurde nie pisz teraz, no. Nie, bzyt, bzyt, bzyt.
Jeszcze się zdenerwuje.
No tam nie, no wiesz, nie wiem, najwyżej ma focha, że wiesz, że nie mam czasu. No nie mam czasu, no to wiesz o tym, że nie mam czasu, kurde.
Ostrożnie w prawo. W prawo. Ja to moja żona nie wydzwania tam już cały czas. A,
Czy nie no, wydzwaniać nie wydzwania, żeby, żeby wiesz, żeby mi wydzwoniła teraz, to totalnie olał, ale ten...
no, wiesz, nie... No wiesz, ale nie piszę, wiesz, ale jak kończysz, to zadzwoń. A to tutaj jesteśmy. Będziemy za most pięćset tutaj w lewo. Nie, w prawą stronę. W lewo, w lewo.
Mhm.
Na tutaj.
Tutaj.
No tak, tak. E, w, o, o, tak jak tam powiedział. I wzdłuż wału. Mhm.
Dobra, śmigamy, śmigamy. A, na hardcore przejdziemy na sam. Silniczka, wycieraczek zmienić, bo już czuję, że słyszę, że piszczy od wczoraj. O ja pierdzielę, bobry jak po tym żaru. To. A, to jest po prostu tragedia. Zobacz, ile jabłek już. Ca całe zbiory nieruszone.
Tak, a tak.
Po prostu zostawili, powiedzieli, będzie nawóz, zgnije, bo za dziesięć groszy z kilograma nam się nie opłaca tego nawet zrywać.
Tak. No tak, a jakby to zabrali, zrobili cyrk, to aby było...
Ale wiesz co, na produkcję coś trzeba mieć pozwolenia, no i trzeba mieć gdzie.
Tak, właśnie to jest, wiesz, to jest chore, że musisz... Okej, pozwolenie jest łatwo, ale zapłać akcyzę za to.
No wiesz, no, a, ale też sprzedawanie tego też nie jest takie proste, nie?
To jest chora. Tak. Właśnie o to chodzi, ta akcyza.
Uuu, o, panie.
Właśnie tak, że musisz, wiesz, kupę kasy wyrzucić na to, żeby zrobić cokolwiek.
Kamerro, co ty? Takim łukiem jak do stodoły.
Tej kozaczki obudzimy.
Skrótem, <laughs> dołem. A, to jeszcze kurwa, bo ten, bo nie pomyślałem, może, może, że tak powiem, oczyszczać powietrze, informować, że powietrze się polepszyło albo po, pogorszyło w Krakowie.
E, w Krakowie? <laughs>
Tak. Szczytuję dane, ale jednocześnie swoje dane tam mierzy, więc
Mhm. To naprawdę tak źle jest w Krakowie, bo ja byłem w lato tylko, a w zimę to nie byłem już dawno.
w lato, w lato nikt, w lato nikt nie pali.
No tak, nie, ja to mówię, nie, bo ja nie byłem w zimę, nie wiem jak się, co tam się dzieje.
No, w zimę jest kiepsko. Mówię, pies wystawia ryj na zewnątrz i potem się cofa, zaciąga się powietrzem i się cofa, bo on nie chce, nie chce wychodzić na, na takie powietrze.
Tak?
Tego właśnie u rodziców Kasi jest yy, teraz.
Mhm.
No i pewnie tak będzie, że u nas będzie dwa trzy miesiące w roku do kupy wszystkiego, a resztę będzie tam u rodziców.
A co, na, gdzieś na, poza Krakowem mieszkają?
No to właśnie tam w Zagórzanach czy koło, koło, koło Gorlic, no.
A, a, to tam, czyli tam.
No. Jeszcze tamten dobrze, bo się wylata, ma gdzie, czyste powietrze.
Podwórko też.
A, cały coś zamiast, kurde, wiesz, z półtora tysiąca metrów kwadratowych ogrodu, nie? Więc... A jeszcze wiesz, jeszcze mama Kasi to jest taka, że piesenka, pieska, nieważne jaka jest pogoda, piąta rano na smyczce, piesek na spacerek idzie, nie? Pies, piesek chce, czy piesek nie chce.
Proszę bardzo. <laughs>
<laughs> Także to samo o dwudziestej trzeciej piesek mówi, y, zimno nie idę, nie ma, idziesz.
Nie ma do roboty. O matko, to nie wiem, ciebie nie chciał. Też my jak mieliśmy psa.
Ale to jest dobrze, dobrze, bo mówię ci, mój dziadek też tak miał, żebyśmy kupili mu psa i dziadek, wiesz, póki pies żył, dziadek, dziadek się trzymał dobrze, pies zdechł, to mówię, rok później dziadek się też zawinął, bo...
Dobrze, to, to słyszałem. Tak, bo musiał, tak?
Tak, tak.
Miał, miał obowiązki, ruch przede wszystkim.
Tak, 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 musiał, wiedział, że wiesz, nie ma przebacz, nie?
Mhm.
No i to samo tak działało też, wiesz, na rodziców właśnie Kasi.
No to jest. No dobra.
No Volvem bym tu nie wjechał. Czy wjechał, tylko pewnie nie wyjechał.
Jak daleko?
No. I co urwał po drodze?
Mhm.
O panie.
Chyba musimy po szczytem, tak.
Szczytem, szczytem.
I to bardziej chyba tej po lewej się trzymać tu. Przejdzie, przejdzie.
Przejdzie.
Wyskoczy.
A, widzisz. Ja kręcę w jedną stronę, a on...
O, i tak robi to.
Czekaj. Nie.
Teraz możemy jechać, panie.
Mhm. Może coś.
Z jednej strony nas Marcin wyciągnie, z drugiej Haberio.
Grunt to się dobrze ustawić.
Wiesz, no uważam, uważam, że ten, że offroad jest to fajna rzecz przede wszystkim, bo uczy współpracy.
Nie no, wiesz, on jest...
Sam dojedziesz do pierwszego bagna, jak się wkleisz, kurde, przerąbane.
Mhm. No dokładnie.
Możesz się wyciągnąć w wyciągarkę, ale a czasem jest takie, takie coś, że na przykład nie masz się do czego zaczepić.
Ale też potrzebujesz czasami się szarpnąć, żeby ktoś cię szarpnął, tak?
Ja mówię, ja nie jestem zwolennikiem szarpania. Ja uważam, że jeżeli co, to można wyciągnąć na przykład na, na tej, na linii statycznej delikatnie.
Mhm.
Bo, o kurna, jaka fajna plaża. Ja pierniczę.
Ja mam taką plażę niedaleko Łomianek. Bardzo fajne miejsce.
No nie, dobra, jednak moja dziewczyna.
Tak, taki team building jest niezły właśnie.
Też, też. Ale wiesz, zobacz, Haberro tutaj rozpędem, a my z Kasią jesteśmy lżejsi, bez zrywania przyczepności. Znaczy ja uważam, że to jest bardzo dobre, to jest to, to team building mógłby być fajny, ale to muszą być ludzie, którzy chcą, tak?
No.
Pytaliśmy przecież ludzi u nas w firmie, mamy jeszcze miejsca w samochodzie, ktoś chce jechać?
Mhm. Mhm.
Nie było.
O, wiesz co, to jest właśnie to jest problem. My się, żebym nie musiał w przyszłym tygodniu wracać w sobotę do domu, jak jadę do Bukowiny, to ja bym został jeszcze na parę dni. Bo już chłopaki też, Peter mówi, a to może zostaniemy, tak? Jeszcze na sobotę mówię, kurczę, ja muszę być, bo dzieciaki mają e, zawody karate, ja muszę być.
No. Syn dzisiaj ma ten, też za jakiś tam turniej piłki nożnej, ale, ale to powiedział mi to wczoraj.
Mhm. No, no tak. No my to mamy już poplanowane, to wiesz.
No tak, a tylko dzieci mieszkają z tobą, nie?
No tak, to jest co, co innego, wiesz, bo zupełnie jest co innego, tak?
<laughs> No.
A jak z byłą żoną się dogadujesz?
Im mniej rozmawiam z nią, tym jest lepiej.
Czym zdrowiej, tym zdrowiej.
Tak jak ze zwykłą żoną, jak była zwykłą, to tak samo było.
Tak? Okej.
Taka prosta zasada, no. Była czy nie była żona, im mniej się z nią gada, tym jest lepiej.
Nie, bo czasami się, wiesz, stosunki poprawiają. Ja mam znajomych, którzy wzięli rozwód i się, wiesz, najlepsi znajomi, najlepsi przyjaciele się zrobili.
A to nie, to, to, nie, to dalej wiesz, wszyscy wiemy, że mamy wycelowane w siebie atomówki, żadne nie chce ich odpalić, no bo po co?
Mhm. Mhm.
Nikt nie na tym nie zyska, ale, ale sytuacja jest napięta jak plandeka na żuku.
Okej, lepiej się ten... <laughs> Z daleka. No to jest...
Wiesz.
A.
Aż mój też moi kurczę, ten turniej karate, jeden ma o dziesiątej, drugi o czternastej. Łapiemy wszystkie możliwe walki. No i w zeszłym tygodniu mu opieprzyłem, po prostu zrobiłem awanturę na turnieju, bo mój kopnął kolesia czysto w głowę, powinno być zliczone, a sędzia nie uznał tego.
O. No. No, to jest, te, to...
Ale stał metr od nich i widział. Wszyscy widzieli to. Się wkurzył.
To za nami właśnie Marcin jedzie, on właśnie w tym teraz, wiesz, w wieku czterdziestu paru lat zaczął biegać, poszedł na jakieś karate, nie karate, właśnie ćwiczy ostro.
Mhm. Mhm.
No i też coś tam narzeka właśnie, że był na jakimś turnieju, gdzie po prostu, wiesz, machają sobie przed, przed głową tylko i wyłącznie, to, to nie jest prawdziwe karate.
Mhm.
A jeszcze, wiesz, sędzia uzna albo nie uzna, no i bez sensu, nie?
Nie, to i tak mieliśmy, wiesz, tak spieprzony po prostu turniej. Raz, że czekaliśmy od dziewiątej do siedemnastej do pierwszej walki i ta walka była źle wysędziowana. Wiesz, ja nagrałem film, pokazuję. Nie ma, nie ma, nie ma protestów po decyzji sędziów. A mój był w czerwonym hogo i czerwoną chorągiewkę podnieśli nawet sędziowie.
O.
A sędzia matowy co innego.
Nie żebym wiedział, co to znaczy, ale no.
Nie, no wiesz, pokazali, że mój wygrał, tak?
No.
A sędzia, sędzia matowy pokazał zupełnie co innego. A że mało walczy akurat starszy, bo nie ma przeciwników w swojej kategorii wiekowej, jest za duży, to i tak walczy z rok starszymi od siebie. Chociaż mały też.
Będę musiał reduktor rozpiąć, więc się zatrzymamy, bo widzę, że już tutaj wjeżdżamy na taką drogę.
Mhm. To cały czas będzie jechać tym szutrem, wiesz? To jest cały czas taki...
Tak, ale, ale reduktor mi nie jest potrzebny.
Ale reduktor. Mhm. Yy. Też małego przerzucili do grupy starszych. Wczoraj do mnie trener, to co? Sparuj do mnie, że sparują, żebym wiedział, że napisał wcześniej, no przyniósł swój sprzęt, to byśmy powalczyli razem. <laughs> Nie miał z kim walczyć.
Co jest ta wycieczka?
Jeśli się uda, powinniśmy skręcać w lewo. A gdzie twój gra? W jakim klubie? Czy gdzieś tak?
Nie, no taki mają młodzieżowy, Warszawska Akademia Futbolu, ale to jest ostatni rok, no bo to już jest koniec teraz tej podstawówki.
Mhm.
Zobaczymy teraz to do liceum będzie szedł.
Mhm.
Ja, ja mówię, że jak będzie chciał sobie pójść, to w liceum pójdzie sobie na jakąś piłkę, na jedną, drugą, trzecią.
Nie chcę jest bardziej.
Albo, albo na indywidualne jakieś zajęcia, żeby się nie musiał martwić, wiesz, że zespół jest taki, czy zespół jest inny, nie?
Mhm. O, tak, tutaj u mnie to jest dobrze, bo wiesz, to jest indywid... Tam nie, nie jest zespół, ale klubowo. <laughs> Ale walczą między sobą, ale rzadko, tak?
No tak. Czy ja jeszcze powiedziałem, mówię mu, że jak to, to nie wiem, jak na przykład crossfit poćwiczyć, czy coś takiego, tak, to bo, bo wiesz, bo on, nasza rozwój to jest rozwójka, ale taki, wiesz, do biegów na przykład, tego Armageddon i tak dalej, no on też w tym lubi.
Rozwojówka, tak. Mhm. Mhm. Mhm.
<clears throat> Więc mówię, mówię w to, nie?
Mhm.
Lubi pływać, ale nikt nie, nie będzie miał czasu z nim jeździć na żaden basen.
A nie ma nigdzie. Nie ma, no,
Co? O, może jest, ale ten, oni mieszkają w Jarosławiu, czy to wiesz, tak totalnie, ona, no wiesz, no jak do szkoły ma autobus, ale kurna, wiesz, autobus to czterdzieści pięć minut jazdy, nie?
nie za zadupiu. Nie, to mama.
A ma całe, nie wiem, dziesięć kilometrów może, wzdłuż Puławskiej większość.
Mhm. No, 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 nie no, to jest wiesz.
Więc to jest bez sensu, no, tak on miał jeszcze potem jeździć na basen, wracać potem. Ja go na basen nie chcę puścić, bo on ma tendencję do tego, że kurde, nie dosuszy włosów i leci.
Nie, to jest trochę.
Oho, halt, tak kurna, już raz przeziębienie płuc miał, woziłem go jak miał sześć lat, kurde, bo też.
Mhm, to tak, to zaraz do zatoki. Mhm.
To jeszcze wtedy jego matka przecież debilka, wiesz, ledwo po chorobie, na basen, na basen. No dobra, na basen, poszli na basen, kurna, wrócili, ja patrzę w domu, on ma mokry łeb.
Mm.
Mówię, kurwa.
No, wiesz, tak.
No, a potem, a potem co? dwudziesty piąty, poszli ten, poszli, poszli tuż przed świętami. Ja w święta patrzę, ten kurde kaszle, do, do lekarza go zaprowadziłem, a tam mi mówi, panie, że on ma zapalenie płuc.
Mhm. Mhm.
Po prostu mało nie zabiłem tej baby, kurde, jak wróciłem, no. Mówię, kurwa, no.
Nie no, to jest, wiesz, nie no, ale to tak jak wiesz, basen po jakimkolwiek przeziębieniu, po jakimkolwiek antybiotyku, to wszystko łapiesz.
No.
Wszystko to jest możliwe.
No też, no ale dlatego powiedziałem, wiesz, no.
Ech, trzeba też.
No nie, no, w każdym razie powiedziałem, że, że dla mnie to mówię, pójdzie sobie na jakieś gry zespołowe, jak będą, bo sam są w każdym liceum, a jak co, to mówię, to karnet na, na jakiś, wiesz, yy, na jakiś ten, no, no, tak, dokładnie i, i proszę go bardzo, może sobie chodzić, a jak będzie chciał, dostanie multisporta, tak, bo w firmie mamy, to będzie kosztowało mnie tam stówę, to może sobie wszystko.
Mhm. Mhm. O, jakieś kalipso czy coś takiego. Mhm. No tak, ma wszystko, tak.
No. A on i tak, kurde, wiesz, polski, niemiecki, znaczy angielski, niemiecki, hiszpański, e, informatyka na poziomie e, tym, e, jakimś konkursowym, tam jakieś konkursy wojewódzkie i, i tak dalej, ciągnie.
Mhm. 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 No to jeszcze musi mieć.
E, wiesz, kurde, tysiąc rzeczy naraz, no i wiesz, że nie ma czasu pracy domowej robić. No nie dziwię się, że nie ma pracy domowej, tak, no tyle zajęć, jeszcze, jeszcze trzy razy w tygodniu ma tę tą piłkę nożną teraz, nie?
No jak ma tyle zajęć? Nie, nie. Mhm. Nie, no to my też wiesz.
Znaczy, o, to znaczy może raczej teraz, no on od siedmiu lat, nie?
Mhm.
Ale też za dużo dzieciaki, wiesz, on musi mieć czas na lekcje, ale też dla siebie.
No więc to tak, ja też mu powiedziałem, że według mnie bez sensu. Efekt jest taki, że chyba z hiszpańskiego w końcu musiał zrezygnować, bo kolidowało z innymi zajęciami.
Mhm.
No ale tak czy inaczej, no.
No, no i też mam, wiesz, trzy razy w tygodniu karate, angielski, ale powiedziałem już, dobra, panowie, w tym roku odpuszczamy jakieś jeszcze piłkę, bo ja też nie mam czasu jeździć.
No, no dokładnie, też pracujemy.
No dokładnie, więc no,
Kiedyś to było pod domem wszystko, nie? I wiesz.
ja mam pod domem, wiesz, ja moi do szkoły na karate to mają dziesięć minut, na piechotę jak dziesięć minut, pięć minut, tak?
No to...
Nawet.
No to tyle fajnie.
Mają bliziutko. Ale na angielski, chociaż na angielski to do małego przychodzi native, więc mamy ok, ale starszy musi podjechać. Ale to wszystko jest czas.
Tak, tak.
Zresztą tyle mam dobrze, że moja mama przyjeżdża dwa razy w tygodniu i odrabia z nimi lekcje. Ja też przecież jestem gdzieś cały czas.
Nie wiem nawet, co moi teściowie byli robią.
Dobrze, tysiąc dwieście, dobra. I tutaj w lewo.
Hmm.
dwieście metrów przez asfalt. I próby. Ostatnie dwie.
Co, dwie ostatnie próby? Potem zjazd będzie i będziemy mieli... Kurde, dwunasta jest.
No wiecie, jesteśmy już bliziutko, Michał. Już jest, przejeżdżam przez asfalt, jesteśmy na dwóch próbach.
No a potem powrót do bazy.
O, jeszcze tutaj, do, no, tak. Jakiś tutaj przejazd mamy i później powrót do, do bazy. Ale tu mamy tych jeszcze może cztery kilometry max. O!
Co?
Tutaj stoją sprzęty.
A! No tak, no widziałem to, to nie...
A jak przyjeżdżałem tutaj, e,
A to nie...
ostatnio jak jechałem, bo jechałem tutaj do, yy, do Sanoka, tędy jechałem. To jest ta trasa do Kozienic.
No tutaj fajne.
No.
Te ziły stare.
O, widzisz, już jesteśmy na próbach.